Cześć, tu Madzia, witajcie w kolejnym odcinku Minecraft na obcasach. Boże, myślałam, że tam owca jest. <laughs> Dobra, mniejsza. Dzisiaj, słuchajcie, tak jak mówiliście, pójdziemy sobie po redstone'a do tych całych teleportów. I nie, to nie jest żaden mod, ani jakieś coś tam wgrywane. To się samemu jakoś tam robi, mnie tego będzie uczył Pietruszka. Tutaj, słuchajcie, do farmy kaktusa dodałam właśnie lej, tak jak mówiliście, i skrzynkę. To jest niedopracowane, bo tutaj muszę sobie inne wejście zrobić, przejście. W ogóle tutaj mam taki pomysł na taką bramę, ale to innym razem, o właśnie, o, kaktusik płynie. Sobie zobaczymy, jak ładnie sobie wpada. Tak. Ktoś się mnie zapytał, jak to działa, to po prostu rośnie i się samo automatycznie zbija. Taki bajer. No. A też tutaj muszę Was dzisiaj z miejsca bardzo, bardzo przeprosić, bowiem mówiłam Wam, że pójdziemy dzisiaj do Endów, bo będzie on już, na pewno będą już porobione te domki i w ogóle. One są porobione, owszem, zdążyłam je zrobić, ale to jest praktycznie 80% całości, co ja chciałam już wykończyć, więc dosłownie no 2 minuty teraz przed tym nagraniem stwierdziłam, że sorry, jednak nie, jednak chcę Wam pokazać już całość na maksa wykończoną, więc dzisiaj do Endu nie pójdziemy, dzisiaj idziemy tylko na jaskinię, więc osoby, które czekały na coś, <clears throat> przepraszam, na coś ciekawego, to od razu uprzedzam, że odcinek jest bezwartościowy, bo idziemy tutaj do jaskini. Tutaj właśnie ten domek chcę zrobić jako taki domek górnika w wiosce. I tutaj właśnie będzie przejście do kopalni. Tutaj tam nic nie ma tak de facto, więc tam nie mam po co iść, ale tutaj już znalazłam sobie jakąś jaskinię. Ale zobaczymy, nie mamy włączonych potworów, to niech leci. Tak, i naprawdę już Wam na 100% obiecuję, że w kolejnym odcinku będzie już pokazany end, bo już mi tam zostało tylko zrobienie oświetlenia i takie, wiecie, zaraz tego nie mogę zbić, takie sprawy kosmetyczne, że tak powiem, nie? Już zombie słyszymy za to. Tak, zwłaszcza, że jeszcze chciałam zrobić sobie tam ekspiarkę. Tak, i osoby spostrzegawcze już zapewne zauważyły, że Madzi licznik śmierci urósł. Tak, Madzi urósł licznik śmierci, Madzia wszystko straciła, Madzia jest zła i niepocieszona w tej kwestii. Bo liczyłam, że jednak odzyskam te mój ekwipunek, przynajmniej część jego, bowiem wpadłam do lawy i to dwukrotnie praktycznie. Raz jak przez przypadek, no nie, impreza. Raz przez przypadek, słuchajcie, wpadło mi się. <laughs> Jeju, jaki to miecz jest biedny, ja lubiłam taki mój ulepszony na 2 hity. Dobra, mniejsza. W każdym razie raz wpadłam przez przypadek do lawy.
Drugi raz poszłam, słuchajcie, w to samo miejsce, że może coś tam na brzegu tej lawy zostało. Owszem, zostało, ale tak zbierałam, że wpadłam po raz drugi. Tak, to była bieda z nędzą. <laughs> No i teraz, jak widzicie, nie mam ani expa dużego, ani nic. Expo to, co miałam na początku odcinka, pochodzi ze smażonej ryby. <laughs> Tak. I... O, strzała. I właśnie nie mam nic enchantowanego, mam wszystko, co prawda diamentowe i strzały pod pachą. No ale... Ale to jednak nie to. A dzisiaj musimy pozbierać sobie surowców właśnie ze względu na ten teleport i też ze względu na żelazo. Nie, nie na żelazo. Tu już nie sięgnę. Na węgiel. Na węgiel, bowiem w Endzie będę robiła najprawdopodobniej ekspiarkę z Endermanów, ale w tym, w stołnie. Więc ekspiarka w stołnie, ja mam tego stołna dużo złoża, ale ja chcę ją taką ogromną, wielką zrobić, więc nie wiem, czy mi wystarczy. A poza tym też swoją drogą żelaza potrzebujemy, bowiem w tej ekspiarce, z tego co chyba pamiętam, idą te pistony, więc żelazo też będzie potrzebne. I tak. I ogólnie to potrzebujemy redstone'a, bo mamy tylko jeden stack bloków redstone'owych, a ponoć to będzie zdecydowanie za mało. Poza tym liczę też na diamenty, bo z moich 50 paru diamentów po zrobieniu tego ekwipunku zostało niecałe 20. Tak, co miałam jeszcze rzeknąć? Aha, że pytacie się o domek w Netherze. Domek w Netherze był taki, jaki był. Wielce go nie zmieniałam. To znaczy, nie zmieniałam. Tyle, co ostatni raz było pokazane, tyle z niego jest. Tam nic jeszcze nie dobudowywałam. Mam plany na Nether, mam tam parę pomysłów, co jeszcze dodatkowo zrobić. No ale na razie pochłonął mnie End. End jako tako bardziej atrakcyjny mi się obecnie wydaje, że tak powiem. Nie wiem, jakoś w Endzie lepiej mi się buduje, może dlatego, że... <laughs> Myślałam, że coś stoi za mną. Endzie mi się atrakcyjnie buduje, być może dlatego, że jest tam zielono, że tam jest normalnie, teoretycznie normalnie, bo nie ma słońca, ale lepiej to wygląda, że tak powiem, nie? Bo w piekle nieco, że tam jest tak piekielnie, tak, w piekle jest piekielnie. Jest pełno lawy, jak nie włączę potworów, to jeszcze jest znośnie, ale jak są potwory, pigmeny chrumkają jakoś tak... Chociaż endermany są według mnie bardziej niebezpieczne, ale jednak tam się lepiej czuję.
Więc do Netheru ja teraz chodziłam tylko po glowstone, żeby wykończyć oświetlenie w metrze. Co to mi się udało. Ale nie wystarczyło mi glowstone'a, żeby zabrać go do endu, bowiem właśnie w endzie chciałam zrobić takie wiszące bloki glowstone'owe, żeby tak randomowo one sobie wisiały, takie jakby zawieszone pyłki, no coś ten deseń, łapiecie, o co mi chodzi. Co ja jeszcze miałam <laughs> rzeknąć tak po kolei rzeczy i rzeczy? Aha, bo tak, jeszcze dwie kwestie. Często piszecie, że tęsknicie za pierwszym sezonem Obcasów. No niestety, ale pierwszy sezon jak na chwilę obecną nie wróci, <laughs> bo się zakończył, co jest w sumie logiczne. A po drugie, ja teraz na przykład w tym sezonie ja się jednak bardziej cieszę Minecraftem niż w pierwszym. Bo w pierwszym to ja czułam przez was taką presję, że tyle już nie było odcinka, już odcinka nie było prawie miesiąc, co wy oczekujecie tego odcinka, gdzie... A ty skąd się wziął? Jak ty z góry przylazłeś? Spełniłeś się tu? Ach, pies cię drapał. Tak, więc wtedy czułam, słuchajcie, taką presję, że oczekujecie tego odcinka już, już, bo tyle go nie było, a ja robię coś dużego. Tutaj przynajmniej macie odcinek co tydzień. Jak nie ma nic takiego zbytnio do pokazania, bo nie zdążyłam albo po prostu byłam zajęta, nie miałam zwyczajnie kiedy pograć tego Minecrafta, to idziemy na jakąś wyprawę. Czasami, a nuż coś się ciekawego zdarzy, Baśka. No bo nie chcę do Baśki, pójdziemy tu. Mogą sobie drewna trochę nazbierać, wiecie, na pochodnie. Bo ja oczywiście zawsze często, gęsto te pochodnie stawiam. Tak, więc ja was bardzo dobrze rozumiem, że kiedyś robiłam bardziej imponujące budowle, teraz robię je mniejsze, ale ja teraz bardziej się bawię Minecraftem. Przedtem brałam Minecraft jako taką bardziej grę do... Boże, aż dwie. Taką grę do budowania, do wykazania się kreatywnego, nie? A teraz ja Minecrafta bardziej traktuję jako taką dobrą zabawę z opcją budowania. Tak jak na przykład macie, o, creeperek. Dwa creeperki, nie, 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 won. No, przynajmniej zabił. A, zapomniałam tego wyłączyć. Może creeperka siekniesz? A, tu byłeś usiekany taki poniekąd, dobrze. Basiu, umrzyj! Dziękuję. O, patrzcie, jak cicho się skrada z tyłu. No, przynajmniej wiem, że na 3 hity idzie. Hello, hello. No dobra, nie ma nikogo. No i wracając do mojej myśli. Takie, no... Minecraft dla mnie teraz jest bardziej zabawą. Też mówicie, że mody wygrywała. Jak ja się dobrze bawię bez modów, to na co mi te mody są potrzebne? Ja rozumiem, że niektórzy na przykład, bo są tacy gracze, że nie potrafią zagrać w czystą grę, tylko w całą zmodowaną. Tyczy się to i Simsów, i Don't Starve'a, i Minecrafta, i jeszcze zapewne innych gier, z tego co ostatnio się dowiedziałam, to nie!
No weź go zastrzel, jego, nie mnie! O, czekaj, expo znajdzie jeden. O, i strzały. Dobra, już sama go zabiję. No. Więc tak, więc są tacy gracze, owszem, i ja taki graczy... Spadaj! Również szanuję, którzy grają w gry takie, no, modowane. Bo to też jest jakiś rodzaj gry. Dla niektórych on jest adekwatny, dla niektórych on jest nudny. Na przykład gdybym ja miała... Jezu, skąd tyle creeperów? Przecież nie ma spawnerów creeperów, skąd one się biorą? Sio. Tak, buchnij, dzięki. Idę w drugą stronę. Na przykład ja, gdybym miała grać na modpacku i ogarniać go w całości, tak jak można powiedzieć, że zwykłego czystego Minecrafta ja ogarniam w tak 90%, bo owszem, i alchemii nie ogarniam, zaklinanie jakoś w miarę mi przychodzi, ale ogólnie chodzi mi o alchemię, o redstone'a, konkretnie konstrukcję redstone'ową ja kompletnie nie ogarniam, ale to mi nie jest na przykład potrzebne. A w modpacku jednak jest dużo rzeczy, które wypadałoby ogarniać. Przykładowo macie, jak grałam z Shio na Hexicie, i ja tam połowę rzeczy nie ogarniałam, nie wiedziałam, po co są te buraki, a do czego są te kryształki, a co to jest, a do czego to, co to znaczy. No i tak wiecie, lepiej takie rzeczy ogarniać niż no, być lamą, <laughs> że tak powiem. Mówię tu akurat o sobie. Tak, więc nie wiem, ja na przykład teraz bardziej luźniej się czuję w tej serii, w drugim sezonie Obcasów niż w pierwszym. Bowiem właśnie nie mam tej presji i mam nadzieję, że w tej kwestii mnie zrozumiecie, o co mi tak naprawdę tutaj chodzi w tym momencie. Bo tu nie chodzi o to, że ja, nie wiem, z siły nagrywam odcinek co tydzień, bo po prostu, nie wiem, ja lubię też do was sobie w ten sposób pogadać. Dobra, idziemy do tych creeperów. O, siedzi tam? Chyba siedzi. Bo też macie, wiem, że Obcasy są serią najbardziej oglądaną u mnie na kanale. O, jeszcze zombie. O, i cyborg. No, do widzenia. Tak, więc wiem, że ta seria jest najbardziej oglądana, więc nawet jak są jakieś ważne informacje, żeby oddzielnego specjalnie filmu nie nagrywać, to informuję was tutaj i no, wszyscy wszystko dobrze wiedzą. Tak, a propos informacji, to zaraz będą. <laughs> Tak więc nie wiem, wiem, że też wiele osób sobie chwali właśnie, że teraz obcasy są systematyczne. Nie są jakieś mega szałowe z budowlami. Niektóre budowle, no tak jak tamten zamek, co robiłam dość długo.
Ale robiłam go praktycznie tydzień po tygodniu, wiedzieliście efekty, nie? Tak więc dużo osób sobie na przykład chwali tą wersję sezonu. Nie wiem, pytacie się o trzeci sezon. Kiedyś będzie, jak się znudzę czystym Minecraftem, no to zapewne nieprędko będzie. Powiedzmy, że za rok. Tak. Jak ktoś się pyta, kiedy trzeci sezon, za rok. Więc jak za rok nie będzie trzeciego sezonu, to mi to przypomnijcie, o ile jeszcze będę żyła za rok. Tam nigdy nic nie wiadomo. W każdym razie, jeżeli za rok będzie jeszcze Minecraft na obcasach sezon drugi, to mi przypomnijcie, że ja rok temu mówiłam, że już powinien być sezon trzeci, więc zamykaj, Madziu, sezon drugi i zaczynaj trzeci. Więc ja go natychmiastowo zamknę i zacznę sezon trzeci. Pasuje? No. I tak jak mówiłam, sezon trzeci będzie na modach. Jak już postanowiłam, że on będzie na modach, to ja się tych modów nauczę, bo naprawdę ja grając na modach, ja chcę te mody ogarniać. Chcę wiedzieć, jak, co konkretnie, o co biega w tym. Kończą mi się pochodnie. Ale tunel też się skończył. Ale <laughs> dlaczego nie ma redstone'a? Ważne, że mamy level spory, więc sobie pójdziemy zaraz ulepszyć jakiś kilof, czy kubraczek, czy jeszcze coś innego. Jeszcze wydobywamy to, co ja chcę. Tak, i właśnie, skoro już dzisiaj tak iście rozgadany odcinek na różnego typu sprawy, to jeszcze chciałabym Wam powiedzieć, bo niejednokrotnie pytacie, na jakie ja gry w tym roku czekam. Więc tak, jest kilka takich gier. Na pewno wiecie, że czekam na The Sims 4. Ale to chyba jest oczywiste, jak na taką maniaczkę Simsową jak ja. Mamy, jeju, mamy drewno, tyle wygrać, tyle szczęścia. Jo! Dobra, <laughs> czyli idziemy dalej. O, jak jest lapis, to i redstone niedługo powinien być. Chyba że się tunel skończy, no właśnie. Tak, więc na jakie ja gry czekam? Na pewno czekam na grę, która wychodzi już za niecały miesiąc, Dying Light. To jest, no żeby wam nie skłamać, ale chyba techlandowe. To jest na tej samej praktycznie zasadzie, co Dead Island. Biegamy, siekamy zombiaki. Jedyna różnica chyba tam jest taka, że ma być tam świat otwarty. Nie mam pewności i teraz ja już wymyślam. W każdym razie tak, w tą grę będę grać, będę ją nagrywać. Nie będę nagrywać ją sama. Z kim ją będę nagrywać, to powinniście wiedzieć, jeżeli oglądacie większość moich serii na bieżąco, bo było to już mówione. A na jakie gry jeszcze czekam? Po co ja zrobiłam ten kompost? Jestem ciekawa. Dobra, mniejsza. W każdym razie, na co ja jeszcze czekam? Czekam, mam wrażenie, że mi się głos zmienił. Nie wiem, mniejsza. Czekam, słuchajcie, jeszcze na Theme Park. To jest strategia. Starsi widzowie mogą pamiętać pierwszą wersję. Nie wiem, kto teraz tą grę robi. Jakie studio. W każdym razie kiedyś to było od EA.
Pamiętam, była jeszcze, słuchajcie, płytka, gdzie było 5 w jednym bodajże, tam były Simsy 1, 3 dodatki bodajże do Simsów 1. Było SimCity pierwsze SimCity. A później i do tego jeszcze właśnie było Dame Park, gdzie kompletnie to odstawało od tych Simsów, ale na tej płytce najbardziej to było doceniane przeze mnie przykładowo. Tak. I tam budowaliście park, oczywiście ustaliliście ceny biletów, godziny odwiedzania, wszelkiego rodzaju ceny napoi. Taka strategia, coś jak SimCity, tylko fajniejsze. Tak, nieraz pytacie, czy SimCity nagram. Nie nagram. Dla mnie to, ostatnia wersja SimCity to jest gniot. Nie będę w to grała, wybaczcie. Ale Dame Park też chcę nagrywać. Też wtedy trzeba będzie, słuchać, jakieś szachermacher u mnie na kanale zrobić, bowiem ja się staram nagrywać nie więcej jak jeden odcinek na dzień. Nic tu nie ma? Nie ma. Tak więc trzeba będzie coś pokombinować na kanale. Może jakąś serię zamknąć. Uhuhu, dzień dobry bardzo. Kwiatuszki, jak słodko. Jest złoto. Złoto jest mi potrzebne do torów napędzanych, bo nie mam. Jezu, ile szczęścia dzisiaj znajduję. Zawsze jak z wami jestem na odcinku, to kupę szczęścia mam. <laughs> Dobra. W każdym razie właśnie szachermacher jakiś trzeba będzie zrobić, jak myślę o tymczasowym zakończeniu Don't Starve'a. Chociażby z tytułu poczekania na pełny DLC. Chociaż DLC twierdzę, że też jest straszne i ciężkie jak dla mnie. Nie wiem, przekonamy się. Słyszałam po prostu coś niepokojącego, dlatego się rozglądam. Dobra. I na jakie gry czekam? No na te trzy gry czekam, co właśnie teraz wspomniałam. Dame Park, Dying Light i Lights i. Boże. Słuchaj, o czym mówiłam kolejne? I Sims 4. A, właśnie, jeszcze Pro Light. Propos lightów, pamiętacie zapewne, nagrałam kiedyś pokazówkę z In Verbis Virtus. Ostatnio dostałam info, słuchajcie, że gra najprawdopodobniej wyjdzie w kwietniu tego roku, co mnie niezmiernie cieszy i z tego również bym chciała nagrywać. Tak więc na ten rok, słuchajcie, już tak wstępnie mogę powiedzieć, sporo, sporo nowych rzeczy na kanale. Nie wiem, może też... Może też po prostu będzie jeden dzień, gdzie będą wychodziły dwa filmy, ale tylko jeden. Nie chcę nagrywać więcej filmów jak 6 tygodniowo. A też nie chcę zaniedbywać innych serii. W każdym razie takie są oto plany. A my nie znaleźliśmy <laughs> dalej redstone'a. Dobra, chodźmy jeszcze w tamtą stronę do lawy. W ogóle na jakim my poziomie jesteśmy? 19. Na dobrą sprawę, nawet diamenty tu by się znalazły. No.
Tak, kiedyś też podziwialiście ilość FPS-ów tutaj u mnie. Dla mnie to jest normalna ilość FPS-ów, nawet na starym kompie miałam taką ilość, więc... Więc jak dla mnie to jest okej. Dobra, tutaj mamy kwiatuszki, a redstone'a chyba nie będzie dalej. Najlepiej to by było opuszczoną kopalnię nową znaleźć. O, to by było coś. Tam to zawsze do zatracenia tego redstone'a jest. Tak, ale to normalne. Pamiętacie, szukaliśmy dżungli? Na nagraniu nigdy dżungli nie znalazłam. Szukałam sawanny? Na nagraniu też nie znalazłam. Szukam teraz redstone'a? A kij, nie znajdę. Złośliwość gry. To jest normalna złośliwość gry. Ja już do Minecrafta się przyzwyczaiłam w tej kwestii, że to jest gamingowa złośliwość. W sumie podobnie jest z Don't Starve'em, gdzie na nagraniu ostatnio Świńskiego Króla próbowałam znaleźć i też mi nie wyszło. Założę się, że gdybym zaczęła grać sobie <laughs> zaraz po nagraniu tak prywatnie, to bym znalazła w 5 minut. Proszę Państwa, ja chcę redstone'a. Pójdziemy jeszcze sobie w tamtą mańkę. Tu powiedzmy. Dobra, przyszło zombie za to. Chodź. Chodź, Zenuś. Chodź, Zeniu. No. O, Basiunie przyszły. Dzięki, Basia, z tyłu, że mi pomagasz z Basią z przodu. Tylko nie trafię we mnie, bo jestem głodna. Widzisz, ja się nie najadłam. A! Baśka do ciasnej, jasnej. Won. Boże, no zbierały się dziadostwo, no straszyło mnie. A tak teraz pomyślałam, że ja bym chciała jeszcze stąd wyjść na nagraniu, ale no. No, śmiem wątpić. Naprawdę, że ja wiele chcę. Jeden mały czerwony redstone. A, uciekłam od Baśki. Nie, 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 nie. Będziesz szła za mną? Tak jakoś ciela. Oczywiście, że będzie szła. Wow, pająk. No, w końcu troszkę akcji na koniec odcinka. A tam coś dają? Nie dają. A tu? A tu już tak. <laughs> Dobrze, że jest dużo żelaza. Żelazo będzie mi potrzebne. Ja za dużo żelaza straciłam na te golemy całe. Dobra, pozbierajmy te wyrzutki potworowe. Słyszę pająka. Wow, ale bym wpadła. Jak śliwka w kompot. Siup. I mamy spawner, tyle wygrać.
Super. Jest znacznik, jak miło. I jest redstone. To nie jest odcinek stracony. Ale siodło to nie wiem, do czego mi jest potrzebne. Zaraz tak patrzę, co ja bym mogła z czymś połączyć, wyrzucić albo coś sensownego zrobić. Dobra, weźmiemy sobie płytkę. Dlatego i tak musimy jeszcze tutaj coś wyrzucić. Stone'a wyrzuciłem, bo ja chcę te Mossy Stone'y, bo ja ostatnio zbieram. Co prawda nie wiem do czego i na co, ale sądzę, że do czegoś mi się jeszcze przydadzą. Ale powiem, że teraz mniej są spotykane te mob spawnery. Kiedyś mi się wydaje, że ich więcej było. Pamiętam na pierwszym save'ie, jak miałam dwa mob spawnery, jeden obok drugiego. A by się wróciło do tych starych czasów. Zaraz wyrzućmy. Pajęczyna, ona jest nam iście niepotrzebna. Tak, tu zbieramy, zbieramy. Tu. Tak, nieraz pytacie się mnie, czy ja dałabym radę grać na Minecrafcie, załóżmy beta 1.2. Tak jak zaczynałam. Nie wiem, czy bym dała radę. Za dużo teraz dobrych rzeczy według mnie weszło. Typu właśnie zaklinanie przedmiotów. Co tam jeszcze? No alchemia to nie jestem alchemiczką. Wow, woda! No. Ale co jeszcze? Na przykład swoistego rodzaju dekory, nie? Taka duża przestrzeń bez potworów? Wszyscy zdrowi? O, to chyba ta woda. Co ładne zejście. Pion. Oczywiście nic, a teraz się winduj pod górę. Dobra. Wywindujemy się, zobaczymy, co tam jest i myślę, że będziemy dzisiejszy odcinek kończyć. Z redstone'em ubogo. Podejrzewam, że najlepszym sposobem będzie po prostu pójść do kopalni i kopać tunele. Wtedy redstone chyba najbardziej wyzbiorowany będzie. Wyzbiorowany jest takie słowo. Jezu, Magda. No bo to tu mogło być tu. Czy tam rośnie trawa? Oj, Basia. No nie, mamy trawę, czyli podziemną tajną hodowlę trawki z kwiatuszkami. Super. O, złoto. Jest redstone. Co prawda w durnym miejscu, ale jest. Oj, creeper. Jak się czai. O, zobaczyłeś mnie. No ja się cieszę, żeś mnie zobaczył.
Oszalałeś? Ale powiem wam, że teraz przynajmniej jak creepery nie niszczą, to lepiej odrzucają. Ja, ile redstone'a, ile zenków. Ile bugów świetlnych. No, przynajmniej wykopię sobie jednego redstone'a, będę szczęśliwa. Skąd was tu tyle? Czy wy tam macie spawner? Dobra, madziały przyjemności się skończyły, bo skończyły się pochodnie. Ale sobie tutaj wykopiemy redstone'a przynajmniej. Expo będzie. Węgielek. Franek, weź ty przestań latać koło mnie. Nie przytulał cię nikt dawno, czy jak? Już taki niewyżyty. Więc może zrobimy tak. <laughs> Nie mam pewności, czy tu gdzieś lawy nie ma. No. Nie było. Dobra, słuchajcie, to może, żeby już nie przedłużać, to dzisiejszy odcinek już kończę. Dzisiaj było bardziej tak informacyjnie, bardziej tak, no, wydobywczo, że tak powiem. No. Nie o to mi chodziło. Dobra, zrobimy inaczej. No. I też, no, przynajmniej miałam ten, już dawno do was nie gadałam, no, na tematy, zaraz zróbmy tak. <laughs> Na tematy często poruszane w komentarzach, to znaczy dawno nie gadałam. Staram się zawsze je na bieżąco wyłapywać, ale też w trakcie nagrania tyle rzeczy przeważnie się dzieje, że ja zapominam. Zwyczajnie zapominam. Nie to, że nie czytam waszych komentarzy, tylko po prostu nie pamiętam wszystkiego. Bo komentarze naprawdę masę mi piszecie, tam jest redstone, ja tam chcę. O! Się sama dokopię się. Łaski weź, dam sobie radę. Idealnie. <laughs> Tylko jeszcze, żeby dziadostwa nie było. Nie no, jako tako tu nie ma, bo tu znowu lawa jest, chyba że tam z góry zlezie. No może nie. Dobra, słuchajcie, dzięki wam bardzo serdecznie za wysłuchanie tego odcinku. Mam nadzieję, że zrozumieliście to, co chciałam wam przekazać w sensie sezonów obcasowych. Mam nadzieję, że podobają wam się plany na najbliższy czas na kanał, co ja tutaj... O, zombie. <laughs> Co ja tutaj mam zamiar odskuteczniać. I cóż jeszcze, zajrzę sobie tu, bo mnie ciekawi. O, znowu kwiatek. Ale trawki nie ma tym razem.
O, jaka hodowla grzybów. Jaki zombie ubrany. No i wy nie dajecie mi skończyć odcinka. Ja tu chcę kończyć już, bo już należy kończyć. Bo ten filmik będzie 4 giga ważył. To musi być spawner, no skąd ich tyle? Ciemno tutaj, jak nie powiem gdzie. Nie, jeszcze ekipa creeperów. Nie, dobra, dziękujemy. Dziękujemy bardzo za oglądanie tego odcinka. Widzimy się już niedługo w kolejnym, w którym już na pewno będzie end wykończony. I nie tylko, bo też się coś innego szykuje. Dobra, w każdym razie dzięki za uwagę, trzymajcie się, no i cześć.